Jo, cześć, siemanko, z tej strony Mati Style i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie grane trio arenki wraz z moimi kolegami z K S P Grubym
Siema.
i z moim duo partnerem Admusem.
Siema.
No i pisz, no i zapraszamy was do oglądania. Dzisiaj takie trio areny. Może coś się uda wbić. Piszcie w komentarzu w ogóle, ile wy macie punktów, bo jestem ciekawy. Bo chciałem. I piszcie też, jak wam się w ogóle podobają moje odcinki, bo jestem ciekawy, czy są spoko, czy mogę coś zmienić.
Gdzie lecimy?
Bo staram się rozwijać, ale wiadomo, z waszą pomocą będzie lepiej. No i cóż, lecimy!
Gdzie?
<laughs> Nie no, możemy, nie wiem, Pleasant?
No dobra, można.
Zobaczymy teraz, jak nam pójdzie pod flagę, najwyżej się pod Pleasant poleci i będzie jakiś late gaming. A na razie szczerze nie mam lagów. Myślałem, że będą większe lagi, bo ostatnio jak grałem, to były lagi. Co? Mandalorian tu jest. To jest całe trio jak coś.
Gdzie?
Ja, ja, ja zginę w locie.
Ja lecę tu, panowie.
Ale zostało, no.
Ja będę blisko. Ja wezmę jedną broń, żebym mógł mieć
Dobra, lecę na mnie.
Kurde, trochę słabo, że polecieliśmy wszyscy i na jeden domek polecieliśmy.
cokolwiek.
Mamy trio obok.
Dobra, Mati, idź na dół, ja tu mam chesta. A, aha, nie mam chesta, dobra, G G.
Ej, trio na dole. Znaczy, trio obok, na białym.
Na dole.
Nie, na domku! Na domku trio.
Dobra, daj tego pistola, daj tego pistola. I idziemy. Mati, masz broń, czy nie?
Nie. Kill off check.
O kurde, ja.
Gdzie do highlightsów. O, dobra. A to ty się gruby ulecz, bo ja nie mam, tak ja nie mam tego.
Ja mam tylko pistolet.
Podbija. Dawaj, Mati.
Adamus, dawaj go. Nice one!
Leży, dobra, nice. Dobra, Matus ma taktika.
Brawo. On miał pompę, Mati, weź więc sobie z, nie, weź z niego pompę.
Gdzie on jest?
Gdzie jest Adamus?
Dobijaj.
Nice. Masz, o, dostajemy. Da, weź pomóż, Mati.
Tam na, na dachu jest.
Masz tu pompę, masz tu pompę, Mati.
Ja mam, ja mam, ja mam.
Mamo.
Ale ja.
Dobra, ja biorę.
Nie, nie ma tu, nie ma tu.
Mati, chcę ci dać pompę, chodź.
Dobra, chodźcie. Nie widzę nic. Dobijaj.
Masz tu pompę po nim.
Leży!
Dobrze.
Leży!
Cały team?
Nice one, panowie. Lecimy.
Ale one shot, ale
No, cały team, cały
No
one shot.
team.
dobra, nice.
Ja.
Nie, ten jac nawet
Amo do pompy
trzy
strzału nie
macie?
H P!
oddałem.
trzy H P!
Amo do pompy, panowie, macie?
Ja.
Ja mam jedenaście.
Może?
Chcesz?
E, nie. Nie, ja nie chcę.
Gdzie no, no.
A ludzik?
Mati, nie podnoś. Ej, kolejni.
Masz tyle.
Kolejny, kolejny. Dobra, gdzie no, gdzie no, gdzie no.
Na, na, na domku. Na dachu.
O kurwa.
I tutaj. Nie, no nie, jaki laser.
O nie.
Dostał po tobie?
Plecy masz, całe trio.
Leży.
Ajaj. No, całe trio plecy mi zrobiło. I tyle zero.
Nie wiem, a e, jakby mam takie lagi po tym nagrywaniu, a nie takie mocne jak ostatnio. Nie wiem czemu.
No to dobrze.
Znaczy, no dobrze, ale jakby jeszcze mogło w ogóle nie lagować.
Dobra, placement Mati teraz?
No, myślę, że możemy teraz zagrać to pod placement, zobaczymy jak lepiej, którym lepiej pójdzie. A i jak chcecie, to wbijajcie do teamu F A cztery E, bo to jest nowy team, to jest jakby druga część K S P, a więc piszcie niki w komentarzu i, i dodawajcie mnie do znajomych. No i jak, jak oczywiście chcecie być w teamie. No teraz... Nie, ja chłopa w ogóle nie trafiłem. Ale ten chłop co... Chłop miał chyba zero, co nie?
No ty nie miałeś broni.
No jakby miałem, miałem snajpę, kałacha i, i pompę, ale...
No ten jeden miał zero, tylko dwóch jeszcze miałem na plecach. Sam bym go zabił, tego jednego.
No wiem. Gdybym ja nie bym miał takich lagów przez to nagrywanie. Nic nie da robić.
Gdzie?
Nie wiem, możemy na stację. Na, na spokojnie, żeby był jakiś late gaming, to to będzie się działo.
To zaznacz.
Bo można zaryzykować. Zobaczymy, jak lep-, lepiej pójdzie. Bo myślę, że teraz zagramy tą gierkę i nie wiem, czy jak, jak będzie, jak zagramy late game'a, to będzie to już ostatnia runda, żeby nie przynudzać was. Bo to też takie nagrywanie im dłużej, tym nudniejsze takie, myślę. Znaczy nie wiem, no może niektórym z was lubicie takie dłuższe odcinki, no ale wolę takie max dwadzieścia minut nagrywać. No i pamiętajcie też o tym, że niedługo highlightsy wlecą. I jeszcze wleci niedługo, niedługo druga część grania na padzie. Jak nie oglądaliście pierwszej, to polecam wbić. A to chyba jest Mandalorian.
No, nie podjeżdżaj go nam.
Eee, nie chyba, tylko na pewno. Jak zginę w locie, to ja, to ja zgłaszam tą grę.
Ty się popłacz.
To ja mogę go zabić.
Mam G G, pompę mam, panowie.
A ja chcę tam wejść, no, no właśnie chciałem ją sobie wziąć.
Ja mam...
A czy ja mogę?
Ojej.
Kałach i harpun, dobra.
Może mam pępę i pompę i emkę?
W ogóle ja, nie wiem, w ogóle... O, ja też mam pompę.
E, dasz, e, dasz e, M K, bo chcę zrobić Mandaloriana.
Po co, co ty... Nie, zginiesz przez tego Mandaloriana. Po co ci ten Mandalorian? Ty nawet tak jak tego nic nie trafiasz.
E, plecak odrzutowy. Plecak od... S!
No dobra, impulsy. Aha. Nie chcę tego. Znaczy, lubię, ale nie teraz. Ja tu sobie macę
To ja
Dobra, w razie czego
zbiorę.
mogę wziąć impulsy, panowie, daj mi.
wezmę.
No niech to je, niech jedna...
To masz. To jed...
Ej, dajcie mi dragona, dajcie mi dragona z gataka, dajcie mi dragona z gataka.
To masz.
Kto wziął skałkę?
Idziemy.
Słyszałem, jakby ktoś miał skałkę.
Komu do pompy potrzebuję.
Gdzie masz skałkę?
Mati, masz ammo do pompy?
No ja mam dwanaście.
Mm, tylko ja mam dragona.
A dobra, to się uzbieram.
I my lubimy dragona.
Mateusz, ale pro, proszę cię, nie zgiń.
No dobra, ty masz taka.
Nie zgiń przez tego Mandaloriana.
O tak M-ką samą, w sensie tak... Tak pompą samą, no to tak średnio przeżyję.
No to po co?
A masz.
Mogłeś mówić?
Ej, zostaw mi tam ammo! Zostaw mi tam ammo, Mati, mam dragona.
To mogę mówić. <laughs> Mówiłem, że chcę M K. Ja chyba mam M K, ale nie... Gdzie jest Mandalorian?
No tu na moście.
Tak?
Na moście?
No tam na dole.
Nie.
To tak... Tam jest? A ta, tam jest.
Gdzie?
Dobra.
W ogóle zaraz wam pokażę, jaki jest.
Na daleko by go trzeba było.
Pokażę wam, jaki jest w ogóle sens lecenia na, na stację, bo zobaczycie, ile to jest maca.
Ta, tam jest, tam jest.
Ja dacie radę, czy mam wam pomóc?
Wiesz co?
Dobra.
Mm,
Teraz spam, spam.
Spam, spam, mhm.
Pomiędzy przerwami.
Nie mogę.
Nie mogę z siebie.
To sobie chyba jaja robicie. Ja tam idę, wy jak...
Dostałem snajpę w łeb, bo wychylałem od tego Mandalorianina.
Chyba nie, ja muszę iść wam pomóc. Chodź gruby w moją stronę, to cię respię. Cię...
Leży, Janie.
Mati sobie da radę, ale no widzisz, jak jest ze mną.
Już sobie dałem radę.
O, tylko ty miałeś go na blisko, ja mam dragona. I mi dał jeszcze heada ze snajpy.
No właśnie lepiej z M-ką go robić niż na pompę.
Ile ja mam maców? Jak ja prawie maców nie...
Bezpieczniej.
I faktycznie, miałem rację, że to jest dużo maców.
Dziękuję.
Ja mam, ja mam maców wszystkich po czterysta, mam maców wszystkich.
Chce ktoś snajpę? Kto chce snajpę?
No to daj mi trochę, bo mam zero.
No to sobie uzbieraj.
Kto chce snajpę?
Ja nie chcę!
Ja chcę snajpę. O, dziękuję. Mati, dasz matsa?
Plecaczek mój.
No to uzbieraj sobie, bo to jest jeszcze dużo.
Sam nie mam.
Dobra.
Jak ci jak będziesz miał, to ci najwyżej ci dam.
Ale ten plecak.
Ej, kto? Weźcie te bandaże, panowie.
Po prostu niszcz te wszystkie ściany do pięćdziesięciu H P i zobacz, ile będziesz miał maców za chwilę.
Ale do pięćdziesięciu nie idź ich na fulla.
Ej, fioletowa snajpa, fioletowa snajpa, ja ją bierę. Nie, nie lubię tej mitycznej.
Też nie lubię. Zbieraj, wnisz sobie, ponisz sobie, ja już nie będę ci nic niszczył.
Dobra.
Ja w sumie mogę wziąć tą mityczną.
Zniszcz sobie te ściany tutaj te, tej restauracji.
Ja w sumie mogę.
Adamus, weź ten, weź yy, tą bandaże.
Ja mogę Ludwik wziąć tą mityczną.
A weźmiesz te bandaże, Adamus? Za coś?
Tak, wezmę. Tam widzę tą mityczną.
Weźmiesz ten? Zbieraj sobie macy.
Tu masz lipeta tam.
Jak ja mam tyle maców, że...
Mogę tego kałacha?
Już.
Ej, małe potki.
Mogę tego kałacha, Ludwik?
Wiesz, ja mam te. Nie potrzebuję.
Okej.
O dobra. Ile ja muszę... A jeszcze dużo teamów.
No, jeszcze trochę.
A dacie ammo do snajpy, bo tak ci Ludwik wywaliłem.
Nie mam.
Tak ci Ludwik wywaliłem.
Masz full.
Dziękuję.
Dobra, chodźcie se macy przezbierę. Przecież tutaj będziecie mieli tu.
W farmie drewno, już mam full.
Z góry uważam na karnister.
No ja mam wszystkiego full. No sobie jeszcze pozbieram a to.
Dobra, ja już mam full drewno.
Na razie nie ma żadnych ziomków.
Ja sobie teraz zbieram cegły.
Nie wiem, Admus to pewnie sobie nawet maców nie zbiera.
No a...
Adamus to tam...
O kur... Dobra.
Adamus nie potrzebuje maców.
Jak
Mhm, ta.
On bez maców to ugra.
to ja nie zbieram?
Ja, ja mam wszystkiego full, tylko metalu mam czterysta, więc...
Ja sobie zbieram.
Gdzie idziemy? Gdzie jest dwieście trzydzieści? O, to jest M K niebieska. Albo snajpa? M K czy snajpa? Snajpa.
Dobra, full.
O, laga miałem.
Dobra, full...
Aha! A ja wiem, gdzie oni są.
Panowie, jest ten serwer, ja full.
Dobra, cofamy.
Oni są na ciasce...
Gdzie Mati?
Widzę?
A, no to tak.
No, oni są jeszcze bliżej.
Widzę ich, widzę typów.
Chodźcie na stację.
Tam są.
Gdzie?
Na... Ja ich będę miał... Ja już lecę na stację.
Aha, wiem gdzie.
Dostałem.
No.
Gdzie? Czekaj.
Gdzieś e, biegli na Koloseum.
Adamus to dostał.
Tutaj i są na moście.
Co?
A że Adamus wyrwał dwie snajpy?
Aha! Stąd, stąd.
Ja mam uciekać, czy ci daj?
Nie, lepiej ja
Ale że nie
Dobra, daję ci helpę.
siadam, sorry.
widziałem ludzi. Dwa, z dwóch stron.
Skąd oni walą?
Z dwóch stron.
Oni są na dachu. Dobra.
Tak. Zaraz zostanie snajpę chyba.
No, z dwóch, z dwóch stron dostałem. To jest naprawdę...
Chodź tu. Chodź! No Mati!
Dobra.
A że chłop ma aimbota jakiegoś? Rudego? Mati, chłop cię podjeżdża, on ma takiego aimbota ze snajpy. No, ale chłop mi dał trzy heady.
Trzymasz?
Powiem tyle, zaraz ktoś bije górą. On jest sam, nie, jak jest trzech.
Nie, dużo ich jest.
No co to jest?
Naprawdę dostałem znowu one shota.
Jak wy dostaliście snajpy?
Same taktikale.
Same snajpy dostaliście.
Mati, ja dostałem... Adamus dostał dwie snajpy.
No, to wiedziałem.
Tego z jednej, z jednej strony, a później z drugiej strony dostałem.
Dobra, teraz trzeba wina zrobić jakiegoś.
Dobra, ostatnia rundka.
O. Ja bym leciał pod fragi teraz.
No, zobaczymy. Może teraz wyjdzie. Co dzisiaj jest w sklepie? Chcę sobie zobaczyć.
Ceratops. Mroczny Rex. Ość. Ej, ale drugi dzień jest zamaskowany cień, nie Mati?
O, Candy. Co mówisz?
Dzisiaj, drugi dzień jest zamaskowany cień.
No jest. Ale Candy jeszcze jest długo.
No, Candy jeszcze będzie jutro może.
Candy nie wiem, ona będzie jeszcze, myślę, że Candy będzie jeszcze z tydzień maksymalnie. Chociaż nie wiem, no. Zależy. Ale nie wiem, dostaliście snajpy i tak naprawdę nie mieliśmy już szans na blisko.
<laughs>
Bo zostałem sam.
No i podniosłeś Adamusa, Adamus miał trzydzieści H P.
No, jeden dostał za osiemdziesiąt.
I dostałem one shota.
No.
Dobra, teraz trzeba się spocić. Mongrel, Benji Fishy i Nitro.
Nie no, Team Poland, Polska, nie zagranica, byku. Co się chcesz teamować? Nie ma teamów. Babuła.
To jest jeden. Uczciwy Mati.
Ho, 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 pa, jak wywalam broń, pyk, pyk, pyk. Ciekawe w ogóle, czy słychać moją klawiaturę na odcinkach. Muszę sobie kiedyś zobaczyć. Ależ zalew? Ależ zalew?
No ale że zalew.
Przegłos.
No ktoś miał przegłos, ale...
No, Admus ma przegłos. Bo jak on to powiedział, gniazdko mu się odłącza.
A jak?
Dobra, ja lecę na bliźniaka.
Ok.
No ja w sumie polecę z tobą.
To ja też wami lecę.
Ja mam perfect landing.
Ja mam też perfekcyjny landing. Na ten żółty.
Ale od dołu.
No ja mam od góry.
Albo nie dolecę? Nie, górka nie bądź dla mnie śmiertelną. Górką. Proszę.
Dolecisz. Dolecisz.
Dobra, jest.
Mówię ci.
No, wiem. Weź się przejmijcie tam.
Dobra, moja skrzynka.
Ja przyjmuję.
Czekaj. Patrz, jakie to będzie satisfaction. Jest!
Chłopa ma... Ma tu chłopiec na niebieskim, chłopiec na niebieskim, jakby to.
Jaki fart! E, to jest typo! Ja nie mam broni.
Ja mam tylko impulsy, nie?
To moglibyście dać helpa?
Trochę pokczam.
Bo Mateusz ma broń.
Dawać go. Dawać go.
Ja nie mam nic.
Do piwnicy dawajcie. Mati, nie idź na niego.
No idę. Spleszę, mam spleszę.
Leży.
Nice.
Brawo, Admus. Aha.
Przeszukuj.
Ej, mam, panowie, mam spleszę i pistolet.
Przeszukaj. Tam jest typo jeden. On miał broń?
Nice one.
Nie.
Ej, Mati, chcesz
On nie miał broni.
E, mam...
pistolet? Chcesz
Ja mam
No, chciałbym.
pistolet, Mati?
spleszę, ja mam spleszę. Cztery.
Też mam spleszę, też mam spleszę. To masz pistolet, ja nic innego, ja tylko mam P M A.
Ej, to mamy
Chodźcie, rzu-
A dajcie ammo.
łącznie sześć spleszy.
chodźcie, rzucimy browary.
No, ej.
A masz.
Oj, wy tego macie, tych spleszów.
Nara.
Cztery.
Rzucaj.
No i tak mogę się nawalać.
No i...
No! O, dobra. Zostaliście.
Aha, ile ty miałeś tych spleszy?
Chłopcu miał tego z tych spleszów.
Specjalista wyleczył zdrowie towarzysza w jednym minucie.
Nie, nie, no nie, no na arenach się robi wyzwania, nie no, pewnie.
Jest.
No rób, rób, rób te wyzwania, rób.
Takie wyzwania to by mogli...
Ale nie, dostałem...
Kiedyś robimy, dawajcie kiedyś robimy.
Chłop! Panowie, chłop!
No wiem.
Dawajcie.
Ja mam tylko kałacha.
czterdzieści osiem kew. Ja, co jest?
Dostał po...
Plecy, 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 plecy.
Leży! Jest, on miał pompę jemkę, panowie, wszystko.
Laser, chodźcie do domku, chodźcie do domku. Chodźcie do domku. Chodźcie, Mati, tu chodź, domku.
Idę.
Ludwik, chodź, domek. Czy ty masz H P?
Idę, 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 idę.
Ale ja mam tylko pistola.
Ja mam pompę, ma i jemkę.
A tam była jakaś pompa?
To ja tak mam tylko kałacha.
Nie, tylko jedna, niebieska.
Ja,
Ja mam tylko kałacha.
Uciekamy stąd, panowie?
a dacie ammo do P M A?
Nie, nie mam. Siedem mam.
A ty, Mati, masz?
Ej, uciekamy? Uciekamy, panowie, impulsem?
A, bo oni się będą respić zaraz ktoś.
Wy nie macie H P, wiecie o tym, nie?
Zdajemy sobie z tego sprawę.
Kurde, potrzebuję ammo do P M A.
Dobrze. No ja mam... Mm. Siedem.
Tam się nawalają.
Średnio topory.
Możemy iść na haja.
No wiem.
Albo uciekać.
Cicho, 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 cicho! Chłop tu jest.
Jak chłop?
Tutaj, gdzie spamiłem przed chwilą.
No wiem, widziałem.
Przez chwilę był. trzydzieści na niebiesko.
Krzycz, kto rzucił karnister?
Ja.
X D?
Chłopy są, chłopy są, panowie, chłop, chłop wychyla ze snajpą.
A no tam jest.
Nie, jeszcze, jeszcze inny, jeszcze inny tutaj na, na haju.
Tam jest tactical.
Nie, nie, padł. Pomożecie?
O, jest.
No chłop ma wszystko, dosłownie wszystko.
Dostał!
Wziąłem te. Dobra, poczekaj, ma leży.
Po kewie.
Nice.
Weź mi, nie wiem, weźcie mi, weźcie te bronie.
Co? Ej, Mati, weź tu sobie pompę. A nie, to moja, to moja.
Nie bierz mi tej pompy, to moje plecy.
A zaraz im dam laser. Mati, weź tam ich pociśnij.
trzydzieści trzy na kewie raz.
Ej, weź! A dobra.
No ja bym też się uleczył. Nie no, nie no, pewnie, mówię ci.
Masz meda, Mati. Masz, ma, macie, ktoś z was niech se weźmie meda.
Niech Mati weźmie. Mamy, mam mniej.
Ej, dobra, niech Mati se weźmie meda, a ty Adamus weź dużą sobie.
Ja jest taki problem, że dajcie ammo do P M A i do M K, bo ma zero.
Ej, mogę, mogę, mogę ammo do pompy? Mogę ammo do pompy, panu.
Masz do pompy, ale dajcie mi do reszty. No do M K i do P M A mam, dobra, dobra, no, ni-, nic nie zrobię.
Chłopy się zrespili.
dziesięć am do P M A.
Dobra, masz Mati do tego P M A. Więcej, pół ci dam.
Blazer trzeba, oni skrz...
Po tobie, po tobie, po tobie, low, low, low.
Nice.
Tylko ja nie zespamię, co nie, bo ja nie mam.
A dwóch tu jest.
No jestem, jestem. E, tactical, Mati, twój.
Tak?
Mhm.
Ta, fioletowy. Twoja.
On ma mało, on ma mało. Weź, weź.
Po kewie iskra.
On ma mało.
Iskra jeden H P.
Leży, leży.
Co to jest za aimbot? Iskra ma jeden H P, dawaj ją, nice.
Leży.
Dobijaj. Gdzie jest ostatni? Tu masz tacticala.
Ty? Wiem.
I moją kartę.
Dobra, weź podnieś.
Już cię leczę, Mati. Weź sobie potkę.
Mhm. Yy, za, za, nie, typo, typo, puść.
Dobra.
Ej, weź mnie tutaj, to jest jakiś bot! On będzie spamił z tej emki, byle gdzie.
Gdzie on jest?
Tutaj.
Jest tu.
Albo to nie jest bot, nie wiem. Dawaj go.
A.
Dostał?
Nie. Udaje, udaje Bambika chyba. Wiesz co?
No. Ale ta iskra miała zero. Dostała mocno. Ale dobra. Dawaj. Masz taktikala.
Ta, udaje, udaje. Ja wiem, że mam.
dwieście pięć H P.
trzydzieści trzy, trzydzieści trzy, trzydzieści trzydzieści.
Nie go zabiję. Kolejni.
Jeszcze mam innego.
Dobra, dostaję fraga, chłop, za mnie.
Biało ma! Leży.
Dobra, weź nasze karty.
Najpierw moją.
Już biorę.
Dobra. Masz impulsy? Nie masz. Masz P dziewięćdziesiąt.
Ale mam.
Dobra, bierz leczenie, uciekaj byle czym. Znaczy byle czym, dawaj, robisz to.
Tak średnio. No.
Ale tam masz typów, masz po dobrej stronie. Masz balans pady?
Nie.
Bo my nie widzimy. Dobra, i się nawalają. G G.
No a co robię, jak spadam?
No wiem, to dobrze właśnie. Aha.
<laughs> To idzie.
Z ilu kratek? Z dwóch? Trzech?
Please, potki dajcie mi stąd.
Nice.
Nice.
No i dziękuję.
Dobra, dawaj, możesz na Gaję iść.
Jeszcze tylko Ken
Albo na, no na Gaję myślę. Nie wiem, nie wiem.
Ja sobie się uleczę, dobra?
Admus ma jednego fraga, Gruby ma cztery, ja mam zero.
Ja mam cztery.
Ja mam zero. No. No nie masz matco.
Mm, no ale z leczenia was mi wystarczy.
Rifcikson. Rifciem, riftem polecieli.
No ja... Kurde, gdzie was zrespię? Dobra, idę na gaję.
No. Nie wiem, czy to jeszcze na typie się.
Umrę to umrę i trudno.
I tak jesteśmy.
A, ile fragów? Pięć. No to jesteśmy na plus pięć.
Cztery mam.
No to pięć razem.
Ja mam i ja mam jeden.
Ja mam zero, dlaczego?
Cały team sam zabiłem.
Dlaczego ja mam zero?
A ta iskra miała zero.
No Iskra miała zero, dostała ode mnie.
Ej, panowie, wyrzucę wam wszystkich moich pół ama, a wy się podzielicie, dobra?
Mhm. Ale to w domku się podzielimy.
No.
Mhm.
Ja jak to wypali.
Nie wiem jak żyję, no ale żyję.
No dobrze, że tego Bambi... Dobrze, że kolejny team przyszedł na zalew, bo jakby tam ci podjechali, to już by nie było za dobrze.
Runda. Lud znajdziecie, nie?
Metkitek. Ta, luz, już snajpa. A ile do placementu?
A patrzcie ile mam ammo.
Jeszcze dziewięć teamów.
Jeszcze trochę.
Typo. Nie, nie buduj! Jesteś po złej stronie, za tobą jest.
Gdzie?
Ej, w sumie busem się szybko respi. Tak teraz zauważyłem na to kółko, jak tak leci, ona szybko leci. Dobra, uciekaj.
Easy? Easy z dziećmi?
Dobra.
Macie ammo. Dobra, chodźcie do domku, chodźcie do
Pepia.
Ale nie, nie w tą stronę, tam idziesz w stronę typów.
tam. No to chodźcie tam.
Jeszcze motorówkę, no nie wierzę.
Ja idę tutaj, idę tutaj.
Mam dla, mam dla was po jednej potce jeszcze.
Dobra, i tutaj skręcam.
Dobra, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Chodź, Matej. Dobra, no jestem.
Wiecie? Chodź, Adamus, chodź.
Ja już mam.
Chodźcie tu.
No, dawaj.
Masz tu potkę i masz tu potkę mus.
I jamo. Wyrzuć mi jamo, ja podzielę.
I masz masz poczekaj. Masz i masz.
Masz, Matej.
O, masz tu do snajpy jeszcze weź sobie. I się podzielcie po pół jeszcze.
Eee, nie, nie, dobra. To jest git. Ty ulepszasz?
Ja są lepsze chyba, ani chyba nie.
Ale mam za mało, jestem za biedny.
A nie, mogę sobie zmienić na niebieską memkę.
Nie wiem, jakąś pompę bym przygarnął.
No, ja mam fioletowego tata.
Plus jeden.
Albo M-kę, bo ja nie mam pistola.
Ja pomp... Ja pompę i... Dobra, mam cokolwiek.
A no, dobra, strefa jest git.
E, Botoro. Nie pokazujmy się.
No, moto, moto.
Bo ja nie wyrobię. Na... Dobra, tactical. Mati, ty ślepy?
To dobrze. Ta, sam tu, sam tu, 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 tu.
Weź sobie go. A ty walisz?
trzydzieści na niebiesko, trzydzieści na niebiesko.
No dobra, ale zobacz, jaki ja mam lód, byku.
Co masz? No jak nie widzę twojego lutu, skąd mam to?
Pistolet i P M, którego jeszcze nienawidzę tego P M-a.
A masz pompę czy nie?
Nie.
Ja mam P dziewięć. Mati, to ja może ja ci dam P dziewięć, co chcesz? Chcesz?
Podjeżdżają!
Dobra.
Wiem.
Mati, obi, masz tacticala, no.
Mati, weź sobie P dziewięć.
Oż!
Chłop to tylko potrafi sami.
Dostał, po hewie ma. Prze.
No jak?
Po hewie.
Jak ja dostałem?
Leży, leży jeden, leży jeden. Aha, jeden leżał.
Ale, a, a nie, ale mi się wydawało, że przy siebie dostałem, bo ja już byłem w boksie schowany, ale dobra.
No, jeden leżał, a drugi miał po H P.
Ale nie, ale to było takie zamieszanie, że, nie, że ja taki czymś nie wyrobię.
A, nie dało się.
A nie mieliście lutu.
No, dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i miłego dnia. Siemanko.